No proszę, stary znajomy.
Czy ja coś przeoczyłem, czy my jesteśmy w Indiach, a Igor jest świętą krową?
To nie jest dziki zachód, panie Weksler, żeby samemu wymierzać sprawiedliwość.
Przyjmuję pańską propozycję, panie doktorze.
Miło mi to słyszeć.
Czyli to jest moja wina, tak?
Tak, to jest twoja wina. Bo gdybyś tu nie przyjeżdżała, nie zawróciłabyś mi w głowie. Nie zwariowałbym na twoim punkcie. Ja próbowałem się przed tym bronić, ale nie umiem, nie umiem.
Ty naprawdę jesteś o niego zazdrosny?
Ja, Artur, biorę sobie ciebie, Kingo, za żonę i ślubuję ci miłość, wierność. Przepraszam cię, Kinga.